Okej. Chłopaki, to już się kameruje! Jest!
O. Cisza, cisza, tylko, tylko Gaz słyszę.
Ty, Dobra, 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 dobra. <clears throat> Noszę maskę z uśmiechem na godziny w czasie. Patrzę na sufit podczas trzymam w tym, co jest na mojej głowie. I kiedy oni pytają, jak ja robię, mówię, jestem tylko dobrze. Kiedy oni pytają, jak ja robię, mówię, jestem tylko dobrze. Ale faktem jest, nie mogę zejść z mojego materacu. I wszystko, co oni pytają, jest, czemu jesteś tak smutny, dziecko? To jest maską jest. To jest punktem maską jest. Więc możesz zobaczyć, ja próbuj, ty nie zobaczyć mnie płacz. Będę tylko trzymać uśmiech, jestem dobrze. Ta jestem dobrze. I to tylko trzyma filar, ale ja byłem obchodzić za długo. Byłem porównywanie siebie dla więc długo. Tak długo, że prawda, więc długo to prawda. Kurwa. Ups. Czemu nie mam tego tekstu? Zawsze być osądzany przez kiść dziwnych twarzy. Strach wyjść na zewnątrz, nie miałem widzieć światła w wieki. Ale byłem miejsca, więc jestem okej, iż. Więc jestem okej, iż. Tak kurwa jest <laughs> okej dziwko, ale fakt jest. Potrzebuję pomocy. Ja spadam wszystkie moje klasy. Oni myślą, że potrzebuję okularów. Ja tylko marzę, że mogę przejść to. Marzę, że mogę przejść to. To jest maska. To jest punktem maski to. Więc możesz zobaczyć mnie próbują, ty nie zobaczysz mnie płaczą. Będę tylko trzymać uśmiech, jestem dobrze. I to tylko twoja bateria. To jest więc przerażające, ale ja trzymać tak, że wiele za długo. Byłem porównywać siebie dla więc długo. Byłem nosić... Kurwa mać. Byłem... <laughs> O nie. Tak długo to prawda, więc długo to prawda. Tak długo to prawda. Tak długo to prawda. Tak długo to prawda. <clears throat> Czekam na oklaski. Czy...